W czasach przed przybyciem pierwszych ludzi Skyrim władały śnieżne tudzież lodowe elfy. Czas nie był jednak dla nich łaskawy. Wojna z ludźmi, a później zdrada ze strony pobratymców znacznie przyczyniły się do zredukowania ich liczebności. Spotkanie śnieżnego elfa w czwartej erze graniczy już niemalże z cudem. O wiele częściej natomiast spotkamy falmerów, zdziczałe, ślepe pokraki zamieszkujące podziemia Skyrim. Pozwólcie, że opowiem wam co nieco o historii jednych i drugich. Nim zaczniemy, jeszcze mała uwaga. Falmer i śnieżny elf to teoretycznie wymienne terminy. W tym materiale będę jednak używał tych określeń, odnosząc się do dwóch innych stworzeń. Falmerzy to te ślepe, wrogie stworzenia, a śnieżne elfy to niegdyś potężna cywilizacja władająca Skyrim. Zaczynajmy. W czasach świetności przed przybyciem Nordów śnieżne elfy zamieszkiwały większość Skyrim i zachodnie tereny Wysokiej Skały. Fizjonomią przypominały pozostałych elfich pobratymców. Byli wysocy, bladzi, mieli długie jasne włosy i żyli też wyjątkowo długo. Co natomiast wyróżniało ich na tle innych elfów, to niezwykle wysoki magiczny potencjał i szczególne zamiłowanie do mrozu. W zasadzie to byli odporni na wszelki chłód, nie przeszkadzało im mieszkanie w lodowych jaskiniach, ani nie odczuwali negatywnych skutków z tytułu używania magii mrozu. Przystosowali nawet kilka roślin, by te rosły wewnątrz lodowców. Zgodnie z podaniami, Imperium Śnieżnych Elfów prężnie rozwijało się podczas ery meretycznej. W pewnym momencie do północnych brzegów Skyrim przybyli pierwsi ludzie z Atmory. Rasy początkowo żyły między sobą w pokoju. Elfy nauczyły nawet ludzi, jak posługiwać się magią. Pokój był jednak bardzo kruchy, jak pokazały przyszłe lata, i wkrótce wybuchła wyjątkowo krwawa wojna. Miejscowość Saarthal była pierwszą osadą założoną przez ludzi na kontynencie, a jej szybki rozwój zaniepokoił śnieżne elfy. Jako najczęstszy motyw ataku podaje się właśnie strach przed tym, że ludzka kultura wyparłaby w końcu elfickie zwyczaje. Ale pojawiają się też wzmianki o tym, że ludzie znaleźli źródło ogromnej mocy w Saarthal i chcieli, by pozostało ukryte przed elfami. Ci, wyczuwając energię artefaktu, zaatakowali miasto i zrównali je z ziemią.
Wybili każdego mieszkańca, jaki tylko się napatoczył. Niestety nie wszystko poszło zgodnie z planem. Mężczyzna imieniem Ysgramor i jego dwóch synów zdołało uciec. Ysgramor wrócił później do Skyrim z legendarną 500 towarzyszy i zamiarem zemsty. Rozpoczęła się walka o terytoria Skyrim, a dzień ataku elfów na Nordów nazywano od teraz Nocą Łez. Elfy broniły się dzielnie, posługując się magią, włóczniami i łukami, ale nic nie zdołało powstrzymać ludzkiej nienawiści. Po odbiciu Saarthal Ysgramor odwrócił się do swych ludzi i wydał z siebie przeraźliwy krzyk, który podobno słychać było na odległych brzegach Atmory, wzywając pozostałych mieszkańców do podróży. Nawoływał do ataku na pozostałe ziemie śnieżnych elfów. Nordowie mieli wypędzić wszystkie elfy z pałaców, wymordować ich i zrównać osady z ziemią. Ludzie ruszyli w głąb kontynentu, nie okazując litości. Robili sobie naszyjniki z elfich uszu, by pokazać swą dominację. Ci z elfów, którzy nie padli od ostrza, byli brani do niewoli i zmuszani do katorżniczych prac. Straty po stronie śnieżnych elfów szybko liczone były w tysiącach, a Nordowie po dziś dzień wychwalają swych przodków w pieśniach. Wkrótce elfy zostały wypędzone ze Skyrim. Śnieżne elfy stawiły ostatni opór Nordom na wyspie Solstheim. Finalna bitwa rozegrała się pod Mossring. Tam opór wojskom Ingjaldra Białookiego stawił Śnieżny Książę. Górskie stoki spływały już krwią elfów, gdy znikąd pojawił się wojownik na śnieżno-białym wierzchowcu. Jego włócznia i zbroja świeciły nieznaną dla ludzi formą magicznej energii. Jeździec o wiele bardziej przypominał upiora niż wojownika. Na widok księcia przegrywające do tej pory elfy podniosły radosny krzyk. Nordowie zlękli się bardziej niezrozumiałego okrzyku przeciwników niż samego jeźdźca. Elfy skandowały wówczas: Śnieżny książę przybył, zagłada nadchodzi. Biały jeździec wyjechał przed elfie szeregi, a nad jeszcze przed sekundą głośnym polem bitwy zawisła cisza. Skandowanie elfów wreszcie ucichło. Wojownicy obu stron pogrążyli się w chwilowej zadumie. Zrozumieli bowiem, że nie czeka ich tego dnia nic poza śmiercią. Wreszcie książę ruszył do ataku. Niczym gwałtowny sztorm przebił się przez szeregi Nordów. Płaszcz śniegu i lodu otaczał jeźdźca gdziekolwiek się poruszył, jak gdyby podległy był jego woli. Włócznia świszczała złowieszczo, niosąc śmierć wielu potężnym wojownikom. Natchnione śnieżne elfy ruszyły za swoim enigmatycznym przywódcą. Po raz pierwszy szala zwycięstwa przechyliła się na stronę elfów.
Bitwa zakończyła się jednak bardzo niespodziewanie niedługo później. Jedną z ofiar Śnieżnego Księcia była kobieta imieniem Jofrior. Fina, 12-letnia córka wojowniczki, dopadła do ciała matki i w szale chwyciła za miecz. Rzuciła nim z dziką siłą w kierunku białego jeźdźca. Włócznia zatrzymała swój morderczy taniec. Wszystkie oczy zwróciły się na wybawiciela elfów. Nikt jednak nie był bardziej zaskoczony niż on sam. Przebity mieczem książę zsunął się z wierzchowca na ziemię. Duch walki śnieżnych elfów zniknął. Wielu uciekło z pola bitwy, a ci, którzy zostali, szybko zostali ścięci przez Nordów. Zgodnie z tradycją Nordów ciała poległych wrogów palone są na stosach. Dla Śnieżnego Księcia, którego zbroja i włócznia wciąż lśniły, zrobiono wyjątek. Ciało owinięto w sukno i pochowano w specjalnym grobowcu godnym nordyckich wojów. Po przegranej bitwie o Moesring siły śnieżnych elfów znacznie podupadły. Pozostali przy życiu musieli chować się przed wszechobecnymi już Nordami. Znaczna większość śnieżnych elfów w desperacji udała się z prośbą o pomoc do spokrewnionej z nimi rasy Dwemerów żyjących przez cały ten okres pod powierzchnią. Krasnoludy zgodziły się wpuścić śnieżne elfy do swych twierdz, jednak ryzyko wyniesienia ich technologii na światło wzbudzało strach. Przez to wszystkie śnieżne elfy wchodzące do twierdzy musiały zjeść trujące grzyby z czarnej przystani, które stopniowo redukowały ich wzrok aż do kompletnej ślepoty. Oczywiście nie przedstawiono śnieżnym elfom sytuacji w taki sposób. Dwemerzy kłamali, mówiąc, iż ślepota jest tymczasowa, a zjedzenie grzybów jest krokiem w stronę duchowego wyniesienia. Koniec końców Dwemerzy zniewolili ślepych kuzynów i zmuszali ich do katorżniczej pracy w kopalniach, wykorzystując również ich dusze do zasilania swoich magicznych technologii i eksperymentów. Lata mijały i kolejne pokolenia śnieżnych elfów coraz bardziej przypominały pokraczne i prymitywne stworzenia, znane nam lepiej pod nazwą falmer. W którymś bliżej nieokreślonym momencie pierwszej ery falmerzy zbuntowali się przeciwko swym ciemiężcom i rozpoczęła się podziemna wojna. Wojna, o której na powierzchni nikt nie zdawał sobie sprawy. Była niesamowicie krwawa i brutalna, ale skończyła się nagle w momencie, gdy krasnoludy zniknęły. Do falmerów przejdziemy jeszcze w tym materiale, ale póki co wróćmy do śnieżnych elfów. Powiedziałem przed chwilą, że znaczna część tej rasy szukała schronienia u Dwemerów, inni natomiast postanowili ukryć się w innych, niedostępnych dla ludzi miejscach. Ludzie z czasem zapomnieli o dawnym arcywrogu i obecność śnieżnych elfów przeszła w sferę legend. Skalowie z Solstheim wierzyli dla przykładu, iż rieklingi, śnieżne gobliny, są tak naprawdę potomkami śnieżnych elfów.
Inne legendy mówią natomiast, iż matki ogników są ostatnimi pozostałościami po śnieżnych elfach. Historia pisana jest przez zwycięzców, dlatego też tak mało wiemy o śnieżnych elfach. Z informacji, o których do tej pory nie wspomniałem, wiemy, że śnieżne elfy posługiwały się własnym alfabetem, który dla innych długo pozostawał nierozszyfrowany. Mieli także swój sposób liczenia czasu i budowali spektakularne świątynie dla swoich bogów. Co do wiary, to podobnie jak Altmerowie, śnieżne elfy za przywódcę Panteonu uznawały Auriela, boga czasu. Lecz czciły także innych bogów czy herosów, takich jak Trinimak, bóg wojowników, Syrabein, bóg czarnoksiężników, Jefre, bóg przyrody, czy Fynastera, opiekuna podróżników. Każde bóstwo miało swoją świątynię, lecz najpiękniejsze tworzono oczywiście na cześć Auriela. Największa kaplica Auriela stworzona została pod koniec ery meretycznej w ukrytej dolinie w zachodnich częściach Skyrim. Miejsce szybko stało się religijnym centrum dla całej rasy. By doznać oświecenia, pielgrzymi, którzy dotarli do doliny, musieli przenieść ceremonialny dzban do 5 mniejszych kaplic rozrzuconych po ukrytej dolinie. Przy każdej kaplicy znajdował się kapłan uczący pielgrzymów odpowiednich modlitw i rytuałów. Po przejściu i pobraniu świętej wody z kaplicy iluminacji, nauki, rezolucji, blasku i widzenia, pielgrzymi docierali wreszcie przed oblicze arcykuratora, który komunikował się bezpośrednio z Aurielem. Cała pielgrzymka brzmi dość trywialnie, ot podróż z punktu A do B, lecz podczas przeprawy wierne śnieżne elfy musiały zmierzyć się z wieloma przeciwnościami losu i testami wiary. Wycofanie się podczas pielgrzymki oznaczało okrycie się hańbą. Ci, którzy docierali przed oblicze arcykuratora, nie przypominali tych samych elfów, którzy weszli do ukrytej doliny. Byli wykończeni, niewyspani, słabi. Za cud można było uznać sam fakt, że udawało im się utrzymywać naczynie ze świętą wodą. W ostatnich chwilach ich dotychczasowego życia doznawali jednak wyniesienia. Skąpani w świetle odchodzili z widoczną ulgą i zadowoleniem na twarzy. Po przegranej na Solstheim około 100 śnieżnych elfów przebywało w ukrytej dolinie. Nic nie mogli poradzić na tragiczny los ich pobratymców, którzy zaakceptowali ofertę Dwemerów. Było im ich najzwyczajniej szkoda. Nie można jednak tego samego powiedzieć o drugiej stronie medalu. Zdziczali falmerzy najechali w późniejszych latach kaplicę Auriela i wybili większość strzegących kaplicy.
Przy życiu pozostał tylko rycerz paladyn Gelebor i jego brat arcykurator Wyrtur. Z tej dwójki tylko Gelebor pozostał wiernym sługą Auriela. Jego brat, mimo iż piastował wyższe stanowisko, obrócił się przeciwko swojemu bogu, ponieważ mniej więcej w okresie upadku śnieżnych elfów został zarażony wampiryzmem przez jednego z pielgrzymów. Nigdy nie wybaczył Aurielowi, że do tego dopuścił w swojej kaplicy i przez tysiące lat planował swoją zemstę. Jak dokładnie się to zakończy, możecie sprawdzić sami w dodatku do The Elder Scrolls V Dawnguard. My tymczasem przejdźmy do Falmerów, oślepionych i zdradzonych przed wiekami śnieżnych elfów. Falmerzy znacznie różnią się od pozostałych elfów. Przede wszystkim są zgarbione i wyjątkowo brzydkie, przez co bardziej przypominają gobliny niż elfy. Nie posiadają nosów, a jedynie szczeliny umożliwiające oddychanie. Ich oczy natomiast są czarne i pozbawione życia. Dodatkowo strasznie cuchną. Falmerzy musieli przystosować się do nowych warunków życia. Ich dotychczasowe zdobycze cywilizacyjne przeszły w niepamięć, ubierali się tylko w szmaty i skórę. Jedli te same grzyby, które niegdyś sprowadziły na ich rasę tragiczny los. Czasem wzbogacili dietę o ryby złapane w podziemnych strumieniach. Głównym materiałem rzemieślniczym stały się dla nich chitynowe pancerze chaurusów, olbrzymich trujących insektów zamieszkujących najgłębsze jaskinie Skyrim. Pancerze wykorzystywane były zarówno do tworzenia zbroi, jak i broni, prymitywnych chat czy skrzyń. Oczywiście falmerzy musieli nauczyć się hodować chaurusy, by chityny starczyło na wszystkie ich potrzeby. Czasem wykorzystywali też części śnieżnych pająków w rzemiośle. Osiedla falmerów strzeżone były także przez wiele wymyślnych pułapek rozstawionych w razie ataku. Nie można jednak jednoznacznie stwierdzić, że falmerzy nie potrafili stworzyć czegoś pięknego. Przykładem może być tu ogromny posąg w Iringtand. Nie wiemy jak i kiedy dokładnie został on wzniesiony, ale statua sprawia spore wrażenie. Część falmerów wciąż przejawia zdolności magiczne, które być może mogłyby być użyteczne w procesie budowy. Albo to, albo zostali podczas budowy natchnieni przez enigmatyczne bóstwo nazywane przez nich Xrip, o którym nie wiemy w zasadzie nic. Po zniknięciu Dwemerów wyjście falmerów na powierzchnię było tylko kwestią czasu. Początkowo nikt nie wierzył w ich istnienie. Pojawiali się niespodziewanie i nie zostawiali jeńców. Niewolników lub resztki ciał zdatne do jedzenia zabierali z powrotem pod powierzchnię. Śmiało można powiedzieć, że falmerzy byli obwiniani za wszelkie zło przez Nordów, mimo iż ci nie do końca wiedzieli, z czym mają do czynienia. Ludzie mówili między sobą o goblinach, które nocą wyrastają z ziemi i zabijają bydło, zatruwają uprawy czy atakują nieostrożnych podróżników.
W czwartej erze, podczas której rozgrywa się akcja The Elder Scrolls V Skyrim, falmerzy nie są już legendą, a prawdziwym zagrożeniem. Napady nasilały się z każdym rokiem, coraz częściej widywano także falmerów, a nawet udało się kilku zabić i zbadać. Większość mieszkańców prowincji jest świadoma zagrożenia, jakie płynie z ich strony i część wprost obawia się, że falmerzy szykują się do inwazji na świat na powierzchni. Wciąż istnieje jednak cień szansy, że z czasem wszystko się ułoży. Wspomniany wcześniej rycerz paladyn Gelebor przez tysiące lat uważnie przyglądał się falmerom i zaobserwował, iż ich intelekt rośnie z każdym wiekiem. Być może kiedyś zdziczałe śnieżne elfy zostaną naturalnie uleczone i powrócą do tradycji swoich przodków.